Elif 989 streszczenie odcinka. Melek przeprosi Mahira za swoje zachowanie i opowie mu o swoich problemach.
Jak syn Kyimet zareaguje, gdy matka Elif wtajemniczy go w swoje problemy? Co czeka Macide, która jest w coraz gorszym stanie? Streszczenie odcinka 989.
Elif znajdziesz w tekście, gdy Elif odzyskuje przytomność, Melek nie posiada się z radości.
Dziewczynka mówi mamie, że to ona wybiegła na ulicę, a Mahir nie miał szans uniknąć potrącenia.
Zakłopotana Melek przeprasza Mahira za swoje ostre słowa.
Kiedy ludzie Rany szukają Elif, zagaduje ich Sedat i oferuje pomoc w odnalezieniu dziewczynki.
Macide jest w złym stanie.Kerem w 989 odcinku Elif dzwoni do Asli, od której dowiaduje się, że Elif się obudziła.
W trakcie rozmowy mężczyzna przyłapuje się na tym, że próbuje przeciągnąć rozmowę z asystentką.
Oboje są zmieszani dziwną sytuacją. Stan Macide się pogarsza.
Zaniepokojona kobieta umawia się na wizytę z lekarką, która leczy również Elif.
Melek zwierza się Mahirowi, lekarka zleca Elif tomografię.
Gdy dziewczynka jest na badaniu, Mahir i Melek idą do kawiarni.
Mahir otwarcie mówi, że jest pod wrażeniem jej oddania i poświęcenia dla córki.
Melek w 989 odcinku Elif opowiada, przez co przeszły.
Przypominamy, że w emisji jest już ostatni sezon Elif.
Melek i Elif udało się zbiec przed ludźmi Tarika.
Wiodą teraz skromne życie, widma przeszłości nie do końca je opuściły.
Parla nie poślubiła Kerema, ale zachowuje się jak jego żona i pani domu.
Macide ze smutkiem przygląda się całej sytuacji, nie mogąc pogodzić się z nieszczęśliwym losem swoich dzieci.
Kobieta martwi się także o Elif i Serę, które nagle zniknęły z rezydencji.
W domu zjawia się za to jej siostra, Kyimet Ozlem Savas, która ponad 30 lat temu uciekła z ukochanym i nie kontaktowała się z rodziną.
Macide nie posiada się ze szczęścia. Ta szykuje, planuje jednak zemstę.
Elif, o czym jest serial?
Melek pracowała jako służąca i zaszła w ciążę z synem bogatych pracodawców, nie mówiąc ukochanemu o ciąży, odeszła z pracy.
Kenan, przekonany, że kobieta go porzuciła, po pewnym czasie ożenił się i założył rodzinę.
Tymczasem Melek urodziła córeczkę. Związała się z brutalnym pijakiem i hazardzistą, który postanowił sprzedać Elif gangsterom, by spłacić długi.
Melek musi uciekać wraz z dzieckiem. Jej dawna koleżanka potajemnie zabiera Elif do domu jej biologicznego ojca.
Elif odcinek 989. W poniedziałek 31 maja 2021 roku o godzina 14 w TVP1. Sprawdź streszczenie odcinka 989.